Witam serdecznie, tutaj Stil, jest to dwieście osiemdziesiąty ósmy odcinek z Shakesa, w sumie kolejny dzień, kolejny odcinek. Bądź co bądź na poprzednim odcinku do tej pory nie wbiliście pięciuset lajków, tam brakuje lekko ponad sto, no ale powiem, powiem tyle, że wam wybaczam ten, e, t-, tą sprawę i po prostu zapomnijmy o tym, ale jeśli chcecie, tak jak wiadomo, dzisiaj będzie odcinek z pokonywania, wydaje mi się, że całego tego nowego lochu, a w sumie połowy tego nowego lochu, a w sumie nowej połowy <laughs> tego lochu. E, a jeśli chcecie odcinek z pokonywania tego lochu, ale w strefie mroku, e, zostawcie tutaj również pięćset e, łapek w górę, a jeśli chcecie, żeby tamten odcinek był odcinkiem, w którym ani razu nie będę narzekał na tamtą grę, zostawcie sześćset łapek w górę, to wtedy będzie odcinek z bicia nowego lochu w strefie mroku bez narzekania. Czy to na ten update, czy ogólnie na grę, więc to naprawdę może być <laughs> wyjątkowy odcinek. E, a propos tego, tego narzekania, no to tak jak mówię, e, takie zmiany typu właśnie, e, że nie, nie trzeba już podnosić levela pomocnikom, tylko sam się automatycznie podnosi, to jest no straszne ułatwienie i, i moim zdaniem takie rzeczy nie powinny się dziać. Ale właśnie, może na następnym odcinku, może to jeszcze troszeczkę za, za wcześnie, na następnym odcinku zrobię ankietę, jak wam się podoba ten update i po prostu będziecie oceniać update od jeden do pięciu. No i wtedy sobie to wszystko obliczymy średnią tego waszych głosów i zobaczymy, na ile oceniacie ten update. No ten update dla mnie tak naprawdę no nie wprowadza nic e, pożytecznego, bo tak naprawdę zabrali kolejną fajną opcję, która by mogła się fajnie rozwinąć, czyli tworzenie mikstur i zrobili to totalnie beznadziejnie, więc to dla mnie jest minus. Jedyny plus no to to, że, że klepsy, klepsydry działają już nie tylko na, e, na właśnie misję, ale też na, e, na hazardzistę. Właśnie tego słowa szukałem. To jest na pewno duży plus. Też sporym plusem jest ta nowa opcja u Kowala, w miarę w porządku. Mogłaby być też opcja po prostu zmiany run za, za te surowce dla osób, które nie mają grzybków. Tak jest moje zdanie. I co dalej? No i to chyba na tyle. Chciałbym... O kurczę, nie tego nakarmiłem, ale dobra. Jakoś nie będę płakał. Tyle chciałem na razie powiedzieć. Więc nakarmimy sobie, co zrobimy misję, co mamy nakarm pupile trzy razy, dobra. Jeśli chodzi właśnie o Hydrę, Hydra też na pewno spory plus dla starych serwerów, którzy, które nie mają aż tak aktywnej gildii, to jest na pewno dużo lepsza, dużo lepsze rozwiązanie niż to wcześniejsze. Czekajcie sobie, dobra, więc możemy sobie zaatakować siedmiogłową Hydrę, czyli coś, czego jeszcze nigdy w historii naszej gildii nie udało się pokonać. No i sprawdźmy, czy chociaż jeden procent jej zabierzemy.
W sumie nie pamiętam ile miała, ale chyba zabraliśmy jeden procent albo nawet więcej. No ale musielibyśmy zabrać chociaż, chociaż dwa procent, żeby gdyby wszyscy atakowali, to żeby on padł. No i chyba coś w okolicach tego zabraliśmy. W sumie mogę sobie podnieść, mogę sobie podnieść hydrę, mogłem to zrobić wcześniej. Podniosę te trzy razy, może, może to coś da w następnych dniach. Do lożków sobie zaraz przejdziemy, co tutaj się dzieje. Fajnie, jakby się udało kliknąć, tutaj nic się specjalnego nie dzieje. Odbierzemy sobie złoto, mamy w sumie prawie dwa miliardy golda. Ale na razie w sumie nie wydaje, no jeśli będę miał jakieś trudności w, loż, w lożku tym, no to sobie wtedy to zrobimy, a jak nie będzie trudności, to po prostu tego golda zaoszczędzę, bo mam jakieś przeczucie, że w niedługim czasie może wyjść aktualizacja z nowymi osiągnięciami i między tam, między innymi tam może być, żeby uzbierać dziesięć miliardów golda, żeby sięgnąć tego limitu. No ale zobaczymy, zobaczymy. No i co? Ruszamy, ruszamy z lożkiem. Może ja sobie jeszcze najpierw screena zrobię, jak on aktualnie wygląda, żebym potem miał do miniaturki najwyżej. Dobra. I co? Lecimy z lożkiem. Kogo teraz tu mamy? Choć, choć wciąż dzwoni ci w uszach, to myślisz już o zmianach w wersji zremasterowanej. E, idziesz przekazać jedną czy dwie sugestie. Giert chętnie ich wysłucha, ale najpierw zamierza rozpłatać ci czaszkę toporem. Czyli to jest gość od wersji remaster. E, no więc chętnie bym mu skopał dupsko, <laughs> bo jest to w sumie chyba najgorsza wersja Shakesa, moim zdaniem. O, dropią urodzinowe itemki już. E, dropią urodzinowe itemki, więc to na pewno plus. E, ale no ten item sam w sobie jest naprawdę dosyć kiepski. Co mamy u wiedźmy? U wiedźmy mamy rękawiczki. Rękawiczek na razie nie mam, ale coś wrzucimy sobie do kibla, na przykład właśnie ten item. Potem, o <laughs> właśnie, w sumie pokonałem gościa na, na secie e, misjowym, więc ciekawa sprawa. Te lożki chyba faktycznie pójdą całe. Skoro ten już wrzuciliśmy, to rozmontujemy sobie. E, to jest fajne do rozmontowania, tak żeby było więcej miejsca na lożka. E, no to musimy sobie wrzucić, bo to też jest całkiem w porządku. No i na razie tyle. E, zobaczymy, co nam dalej będzie leciało z tych lożków. Kolejna sprawa, leżący Łukasz Lender. E, aha, czyli to jest ten z, nie wiem, czy to jest forum niemieckie, czy international, może sobie się zaraz przekonamy. Po tej przymusowej lekcji muzyki twój wzrok pada na, na nadpalony zwój, widzisz na nim polecenie przetłumaczyć na wczoraj. Zastanawiasz się, co to może znaczyć, gdy wtem pojawia się leżący Łukasz, Obiecujący, obiecujący ci gruszki na wierzbie w piekle. E, on jest chyba z e, forum międzynarodowego, tak? Czyli chyba musi tłumaczyć na, na język angielski e, te, te ich niemieckie, niemieckie rzeczy. I wiecie co? Wiecie, jak moim zdaniem wyglą- wyglądało dodanie tego lożku? Po prostu przez pandemię, przez pandemię no troszeczkę mniej osób kupywało grzybki, no i wszyscy w firmie Playa się zsiedli przy takim ogromnym, prostokątnym stole. Oczywiście właściciel firmy Playa siada, siada przy e, krótszym, krótszym brzegu, tak żeby widział wszystkich i mówi: słuchajcie, mamy ciężką sytuację w firmie, nie będzie w tym miesiącu premii, ale za to dodamy was do super nowego lochu w grze. I wszyscy oczywiście sztuczny uśmiech na twarzy. <laughs> Wow, super, będziemy w tej świetnej grze, w której oczywiście każdy z nas gra. I to nie tak, że, że tej gry nie lubimy, ale, ale super, super. Właśnie nie chciałem pieniędzy, tylko chciałem być w tej grze, więc, więc no ogólnie to są potajemne informacje, nie powinienem wam mówić, że wiem takie rzeczy, ale no niestety tak jest. Tak jest, zaraz w sumie wbijemy, wbijemy kolejny poziomek. Fajny przedmiot, tylko ta runa taka do dupci, ale, ale teraz słuchajcie, może nam się przydać, e, przydać ta nowa opcja, tylko że nie mam, kurczę, nie mam klejnotu. O, to może na następnym odcinku, na następnym odcinku skorzystamy sobie z tej nowej opcji, no bo tak, tutaj mamy inteligencję pięć dziewięć pięć i wytrzymałość sześć osiem trzy, no a tutaj mamy tego i tego więcej. No jeśli będziemy mieć runę z tego, no to tak naprawdę będzie dużo lepszy itemek. Ale no potrzebujemy klejnotu, no bo zgaduję, że jak zmieniamy runy, to również właśnie, czy klejnot przepada? To jest pytanie. Możecie mi napisać w komentarzu, czy macie informację, że jak zmieniamy runy, to zmienia się tylko runa, czy ten item, z którego przekładamy runę, on się usuwa całkowicie. No to jest dosyć ważna kwestia. Choleryczka Hanna. E, sprawna organizacja to klucz do sukcesu, czy to w domu, czy w szkole, czy w pracy, a tym bardziej w piekle. Wszak tutaj chaos znaleźć można w każdym kącie. Jak to dobrze, że w ogarnianiu sytuacji pomaga siostra licha piekielnego. O proszę, czyli to jest siostra... Siostra... Siostra tego pierwszego przeciwnika. No to widzicie, no <laughs> nic dziwnego, że gra to wy- ta wygląda jak wygląda, no bo jak tam wszystko, co w rodzinie, to nie zginie, no to niestety ta gra ginie właśnie <laughs> przez to. Nie no, oczywiście się śmieję. Loch całkiem spoko pomysł, tak sobie będą się chwalili, że są w grze i tak dalej. Świetnie, mi to wiele nie daje, ale, ale niech się cieszą, że są w grze. Właściwie to nie jest jego prawdziwą siostrą, tylko towarzyszy mu w cierpieniu. Aha, <laughs> no dobra.
Szybko zhejtowałem i szybko w sumie mi się głupio zrobiło, bo <laughs> to jednak nie jego prawdziwa siostra. Widzicie, czasami nie warto oceniać książki po okładce. Gdyby mi się chciało, to bym wyciął to, żeby nie wyszło, że, że od razu hejtuję i tylko narzekam, jak wy to piszecie. Ale wiecie, no, w tym, w tym narzekaniu też jest, też jest jakiś urok, no nie? Anioł Apokalipsy Alex. Niech sami sobie to wszystko organizują. Wkraczasz do zdewastowanej kuchni. Na szczęście nikogo tu nie ma, ale cóż to? Czy to zapach pieczonej pizzy? Ależ nie, ktoś ukrywa się w piekarniku rozgrzanym do, do dwustu stopni Celsjusza. Tej pizzy nie wystarczy dla, dla dwóch osób, więc musisz zawalczyć o swój kawałek. No, wydaje mi się, że to... Uuu, no dobra, udało nam się go pokonać. Eee... Nie wiem, czy w tym lochu są ustawione jakieś chujowe runy, czy oni mają taką opcję, żeby ustawić w lochu chujowe runy, no bo mm, jakby to powiedzieć, <laughs> no lecą po prostu chujowe runy, <laughs> tak w skrócie. Więc no co ja mam wam powiedzieć? Haker Jan. Mają jakiegoś hakera? Masz już dość pizzy? Zaczynasz szukać odpowiedzi. Wygląda na to, że na miejsce każdego pokonanego wroga pojawia się trzech nowych. Nie możesz w to uwierzyć. Coś takiego zdarza się tylko w kiczowatych opowiadaniach fantasy. Po kilku kolejnych krokach koło ucha przelatuje ci kilof, wbijający się w ścianę obok. No sprawdźmy, co z tym kilofem. Na razie chyba nie widziałem innej klasy. Może pozapisuję sobie te walki, żeby potem jakieś screenki porobić i tak dalej. Wiecie, o co chodzi. Dobra, tutaj pojawiają się jakieś problemy z tym lożkiem, ale wydaje mi się, że to tylko chwilowe problemy. Tak też i się stało. <laughs> Kolejny przedmiot ze świetną runą. Fantastycznie. I mamy poziom wyżej, no i automatycznie nam się wbił ten poziom na pomocnikach. To sobie na pewno do kibelka zostawimy. Ja nie chciałem klikać tego. To sobie wyrzucimy. Dobra, te wszystkie trzy osiem sobie wyrzucimy. No bo to też nie są jakieś piękne liczby. O, ale to w sumie sobie możemy rozmontować. Dawno tyle epików nie miałem, znaczy pewnie z aktu- <laughs> po aktualizacji z jakimś innym lochem, który ostatnio był dodawany, tyle epików miałem, ale, ale tego nie pamiętam. Czteroręki Peter. Dobiega ci ciche klikanie, idziesz w jego stronę, robi się coraz głośniejsze. Przy płonącym komputerze siedzi jakiś kobold. Nie wiem, kto to kobold, zaraz wam powiem. <laughs> Kobold, karzełek, duszek, złośliwy domowy krasnal lub gnom pilnujący podziemnych skarbów, postać pochodząca z folkloru niemieckiego, obecnie często spotykana w literaturze fantastycznej i grach fabularnych. E, taka szybka lekcja ode mnie. Czyżby to Kobold? Kto to jest Kobold? Zaraz wam powiem.
<laughs> No pewnie to jest jakaś gra słów, której nie rozumiem. Nie, tak, czyli to musi być jakaś gra słów. E, dwudziestopalczasty system pozwala na zaprogramowanie zupełnie nowych funkcji. Nagle Kodbolt słyszy cię i robi literówkę, to twoja wina. Chyba że miał być kod, znaczy kobold, że kod do gry i tak dalej, że on robi kody i, i w ogóle jest cheaterem i e, minus rep dla niego. Um, no spoko, no co, no po prostu z nim wygrajmy, tam nie ma co analizować tego wpisu. E, no jest troszeczkę mocniejszy, ale wydaje mi się... O, dobra, <laughs> poszło szybciej niż myślałem, już go chciałem troszeczkę szybciej klikać, ale, ale nawet nie musiałem. Co nam wydropił? <laughs> Na wszystkie cechy, jak już jakakolwiek dobra runa, no to już niestety na wszystkie cechy. Kolejny. Ciekaw jestem, kto będzie bossem bossów teraz. Artysta znany dawniej jako Andreas. Eee, czy to nie będzie przypadkiem on? Wiecie co, w następnym odcinku wam dam sprostowanie, bo tak jak wiecie, kiedyś e, we wcześniejszej wersji tutaj były tosty założycieli i były dwa te tosty założycieli. E, no i ten jeden to jest ten Clifford, który rysuje te postaci i tak dalej. No i Clifford, e, chyba on tak ma na imię, jest tym Fidgetem, Fidgetem tytułowym. No a tego właśnie nie ma drugiego tosta, więc albo tam poszła jakaś kłótnia, albo on powiedział, że nie chce już więcej ruchać ludzi na hajs i nie chce wprowadzać update'ów tylko dla nowych graczy. Może on, on faktycznie jako jedyny z nich grał w tą grę i ją <laughs> rozumiał i przez to odszedł. Ale no wiecie. <laughs> Wiecie jak jest. Um, a co miałem mówić? Właśnie, tak sobie ostatnio, w sumie tak naprawdę to dzisiaj myślałem, a w sumie wczoraj, bo już jest godzina po północy. Kiedy ostatnio został wprowadzony, wprowadzony update typowo pod graczy z wyższym levelem? I w sumie chyba przez jedenaście lat gry nie było update'u czysto skierowanego pod graczy w late game'ie. Poprawcie mnie, jeśli się mylę w komentarzach, ale no nie. Wydaje mi się, że nie. Ale no, no oprócz takich lochów, które tam wiecie, bijemy na no powiedzmy strefa mroku, tak, no to to jest to jest taki update pod late game, no ale te lochy czasami są przesadzone, więc wiecie. Ej, czemu ja mam tutaj jedenastego? Aha, dobra, jest jeden, no dobra. <laughs> Jaka liczba jest po dziesięciu? No jedenaście, kurwa, raczej nie dziewięć, nie? <laughs> Dobra, nieważne, to było głupie. E, nic takiego się nie stało. Trochę farby i będzie jak nowe. Tylko gdzie w piekle znaleźć dobrego malarza? Jak na zawołanie pojawia się człowieczek z pędzlami, ale nie. To nie może być prawda. Wkłada je między palce i z pędzlowymi szponami rzuca się na ciebie. E, no zobaczymy. Zobaczymy, czy da nam radę.
Jest to zwiadowca, więc no po prostu musi siąść jeden kryt z tego, co widzę. No bo on też nas jednym ciosem bije. No jeden dobry kryt i powinno być po gościu. E, ale czy ten kryt siądzie? <laughs> siedem milionów? E, no widzę, że ten loch jest e, dosyć oryginalnym lochem, bo, bo nie było takiego locha w sumie, że, że większość bijemy na raz, że to jest walka na jeden cios. E, kurczę, no gdyby nie było na wszystkie cechy, to by była naprawdę spoko brońka. E, no i boss bossów. Kto jest boss? To jest Clifford. Tak? Zaraz zobaczę, zaraz wam powiem. Bo on coś ma właśnie. Marvin Clifford. Zaraz sprawdzę. E, tak, Marvin Clifford. <laughs> A kurde, jak pamiętam. Czyli to jest... E, Fit, Fidgeta w grze mamy już drugi raz. Mamy go i w gabinecie magii, jest bossem bossów. Wkraczasz do ostatniego biura. Lewituje w nim ostateczny boss. Demoniczny Duke, Herald. <laughs> Już mi się nie chce sprawdzać, kto to jest Duke. E, cholerny książę konających arcydemonów agonii. Bestialska bestia, apostoł apostazji. Szelma, szatana, han chaosu, markiz martwicy, choć znajomi wołają na niego Marw. <sighs> Dobra, no poczytaliśmy sobie. Uuu. Czy on będzie do pokonania? Znaczy, no na razie żaden kryt nie siadł. Ale no to jest mag, więc on mi spory damage może blokować. I obawiam się, że, że nie dam mu rady. <laughs> Ale moje obawy poszły w niepamięć, bo bez problemu mu daliśmy rady. I sprawdźmy, czy chociaż jeden item z tego lochu się przyda. <laughs> Pokonaliśmy na dzisiejszym odcinku osiem, osiem, jak się nie mylę. Tak, bo chyba na wcześniejszym pokonaliśmy, e, pokonaliśmy dwóch, teraz ośmiu. E, <laughs> I nie wypadł żaden fajny itemek. No niestety, tak to już bywa. dwadzieścia minut odcinka w sumie, więc, więc e, naprawdę całkiem w porządku to zleciało. E, no i w sumie, w sumie znowu jesteśmy w tym samym miejscu, co byliśmy e, z klaserem, bo brakuje nam dwóch itemków albo nawet trzech. Ale poszukajmy się, bo skoro już są itemy urodzinowe, a mi tam kilka urodzinowych itemów brakuje, to być może ktoś sobie już wydropił z tego nowego lochu i ma założony. No i właśnie tak w ten sposób bym sobie uzupełnił.
Ale no zobaczymy, czy ktoś będzie posiadał ten przedmiot. Jezu, jak ja dawno nie szukałem ludzi do klasera na tym <laughs> serwerze, naprawdę. To się może wydawać śmieszne, ale no niestety, bądź stety jest prawdziwe. Dobra, mamy pierwsze. Powinien ten maguś siąść. I brakuje nam... No nie, w sumie dwóch itemów nam jeszcze brakuje. Eee, który to był? Ja nie pamiętam, który to był. Zaraz sobie sprawdzimy. Eee, Akito. Akito, Akito... Dobra, może tak... Aha, bo on chyba spadł teraz w rankingu, no właśnie. Chyba spadł w rankingu, więc sobie od Broka weźmiemy i będziemy lecieć dalej. Czy znajdziemy jeszcze dwa itemki? A fajnie by było wybić sto procent klasera, ale zobaczymy, czy to, czy to będzie takie proste. Moim zdaniem to nie może być takie proste, bo ta gra oczywiście nie staje się coraz prostsza, tylko coraz cięższa. Cięższa gra do utrzymania, bo żeby w nią grać, trzeba coraz więcej pieniędzy wydawać. Wiecie, o co chodzi, ale żeby nie było, że tylko narzekam, to, to powiem coś miłego o tej grze. Sorry, wiecie, że mam kiepski mikrofon, akurat jak chciałem coś miłego powiedzieć, to mi przerwało mikrofon, więc no niestety, niestety nie, nie usłyszycie, co, co chciałem powiedzieć, a nie lubię się powtarzać, więc po prostu nie powtórzę tego, wiecie, o co chodzi. Ale a propos, e, propos powtarzania, no to niestety chyba nie uda nam się znaleźć drugiego ataku dla, do klasera, a to jest na pewno smutna rzecz, ale jak się nie mylę, to dzisiaj jest pierwszy dzień. A, i w sumie została wprowadzona poprawka do update'u, ale w sumie nie chce mi się wchodzić na forum. Mogę wam po prostu zostawić link w opisie do tej poprawki, tam sobie przeczytacie. Niewiele rzeczy się zmieniło, kilka kwestii się wyjaśniło tam, więc całkiem w porządku, ale dobra, nie będziemy już was zanudzać. Walniemy sobie tą misyjkę. I co? Czekajcie, mamy tutaj tak dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć itemków. dziewięć razy pięć to mamy dziewięć razy pięć to mamy czterysta pięćdziesiąt, czyli mamy czterysta pięćdziesiąt wypełnienia do kibelka. czterysta pięćdziesiąt to mamy siedemset sześćdziesiąt pięć, siedemset sześćdziesiąt pięć, siedemset dziewięćdziesiąt pięć, jeśli wrzucę klejnot, i siedem, i osiemset dwadzieścia pięć, jeśli wrzucę kolejny klejnot, czyli potrzebuję jeszcze dwa klejnoty do wrzucenia, żeby mi się to wyrównało pod zwykłe przedmioty. Dobra, szybka matematyka wykonana. Mam nadzieję, że was nią nie zanudziłem.
W sumie no to nie było nic skomplikowanego. E, ale co, mam nadzieję, że się podobało. Znowu ponad dwudziestominutowy odcinek. Mam nadzieję, że łapkę w górę zostawicie pod tym odcinkiem, jak i subskrypcję, bo zbliżamy się do tych dziesięciu tysięcy subów e, i mam nadzieję, że po prostu mi pomożecie w tym. No i ja, e, ja wam się każę trzymać, ja też się będę trzymał i się słyszymy być może jutro, jeśli zostawicie fajną ilość lajków, bądź subskrypcji, bądź w ogóle będziecie fajni i w ogóle, więc trzymajcie się, bye bye.